21 listopada zakończyliśmy inwestycję termomodernizacji urzędu i przedszkola. Inwestycja trudna, inwestycja kosztowna, kosztowała nas łącznie 5 540 000 złotych. Z Urzędu Marszałkowskiego otrzymaliśmy dofinansowanie w kwocie 1 966 tysięcy złotych. Inwestycja, która pozwala nam na oszczędności energetyczne. Tutaj w szczególności jeżeli chodzi o przedszkole, zainstalowana została fotowoltaika oraz dwie pompy ciepła, które pozwolą nam ograniczyć koszty utrzymania naszego przedszkola, a także pełne ocieplenie. Tak w podobnym systemie został przebudowany, wyremontowany Urząd Miasta i Gminy Jasień z fotowoltaiką na dachu i na ścianie południowej, bez odwiertów geotermalnych, tylko i wyłącznie mamy ogrzewanie gazowe, ale ocieplenie naszego budynku powoduje, że naprawdę piec gazowy na terenie naszego urzędu spełnia swoją rolę i tak często się nie włącza. Nie ukrywam, że 21 uroczyste zakończenie z udziałem, tak jak wspomniałem, pani marszałek, pana senatora Roberta Dołhana oraz zaproszonych gości, inwestorów, inspektora nadzoru, ale także i nasi pracownicy, którzy włożyli ogromny wkład w tą inwestycję i żeby doprowadzić tą inwestycję do finału. W Jasieniu zaczynamy następne inwestycje. Podpisaliśmy umowę na przebudowę ulicy Okrzei. Przebudowa ma zakończyć się do 15 listopada następnego roku. Jest to już wszystko przygotowane i mam nadzieję, że następna ulica wypięknieje. Ulica, która jest w kierunku naszego byłego basenu, a nie ukrywam, że tamten teren będzie także zmodernizowany i przygotowany do tak zwanych imprez masowych. W najbliższym czasie także ogłosimy przetarg na ulicę Jana Pawła i Kościuszki. Jest to bardzo ważna inwestycja, którą chcielibyśmy rozpocząć w następnym roku. Nie ukrywam, że były problemy, ponieważ z panią konserwator zabytków uzgadnialiśmy wszystkie szczegóły. Blisko 2,5 roku problemy z dofinansowaniem, ale myślę, że w następnym roku mieszkańcy zauważą, że Jana Pawła i Kościuszki zaczną zmieniać swój wizerunek. Przed nami inwestycje, które już są rozpoczęte. To jest budowa PSZOK-u nowego na blisko 3 miliony złotych, przebudowa starego przedszkola w środku na blisko 900 tysięcy złotych oraz najnowsza informacja to otrzymaliśmy dofinansowanie na ścieżki spacerowe na Górce Flotera, czyli też widać, że ten teren Górki Flotera będzie się zmieniał. Nie ukrywam, że złożone mamy także projekty takie jak przebudowa drogi gminnej w Roztokach oraz ulica Akacjowa. Czekamy na następne nabory. Mam nadzieję, że uruchomiony zostanie Maluch Plus, czyli chcielibyśmy, aby w bliskości naszego przedszkola został wybudowany żłobek, czyli oddział żłobkowo-przedszkolny, który pozwoli nam odciążyć przedszkole, które już mamy, ponieważ w naszym przedszkolu już jest maks 180 osób i więcej nie możemy na dzień dzisiejszy przyjąć, a wiemy, że sprawa Ukrainy, sprawa uchodźców, no niestety napływ dużo dzieci, które musieliśmy umieścić zarówno w przedszkolu, jak i w szkole. Stwarzając warunki kobietom, żeby mogły pójść do pracy, chcemy właśnie wybudować dwie sale żłobkowe na około 30 dzieci.
Przepraszam, że wejdę w temat, panie burmistrzu. Wymienił pan kwoty, które poniosła gmina przy termoizolacji przedszkola, ale wokół przedszkola też się różne rzeczy dzieją. Widzę chodnik, płot, droga jest poprawiana, drzewostan jest nowy. Tutaj są pieniądze z gminy?
Tak, to są wydatki nasze majątkowe, ale także bieżące. Chodnik na ulicy Ogrodowej oraz posadzenie 40 drzew oraz usunięcie starych żywopłotów i przygotowuje miejsce na nowe nasadzenia oraz wyrównanie terenu w środku przedszkola, zrobienie drogi pożarowej, przebudowa tej drogi pożarowej, zrobienie miejsca na śmietniki w przedszkolu. To są wszystko środki pochodzące z budżetu gminy.
I jeszcze pan burmistrz, Nie powiedział tego, że tam jest duży plac przy przedszkolu. Będzie on jakoś zagospodarowany? Plac zabaw, coś takiego?
Plac zabaw przy przedszkolu, to co po staremu można powiedzieć, byłem placem węglowym, tam powstanie następny plac zabaw, tak uwzględniając wiek dzieci.
Wracając do budynku Urzędu Miasta, zrobiono dużo. Chodzi o oszczędności. Czy ta instalacja na dachu odciąży budżet gminy, jeżeli chodzi o opłatę za energię?
Na pewno tak, jest za wcześnie mówić o wynikach. Mam nadzieję, że będzie porównywalne jak w przedszkolu. W przedszkolu fotowoltaika, wyprodukowanie energii przez fotowoltaikę jest tak zwane 1 do 1, czyli wykorzystywana jest ta energia, którą wypracowujemy. I mam nadzieję, że na obiekcie Urzędu Miejskiego będzie podobna sytuacja.
Mówił Pan dużo o tym, co się dzieje w Jasieniu. Wspomniał Pan też o naszych sołectwach. Co to było?
Roztoki. Na Roztokach, droga przez Roztoki, wiemy jaka jest. Jest to droga nieprzejezdna, brukowa częściowo, częściowo gruntowa. Systematyczne poprawianie nie zdaje egzaminu z tego względu, że tam także i jest wywózka z lasu. Musimy tą drogę przez wioskę zrobić i bardzo mi zależy, żeby w tym rozdaniu, które żeśmy złożyli, otrzymamy dofinansowanie.
Nie wspomniał Pan również o tym, że w miejscowości Jabłoniec poprawiono warunki na tej drodze, zmieniono prawie na całą nawierzchnię. To też kosztowało. Jak sobie z tym poradziliście? Skąd?
Są to środki z Polskiego Ładu. Nie ukrywam, że jest to część zrobionej drogi przez Jabłoniec, ale to jest kompleksowa przebudowa. Uważam, że bardzo ładnie położony został asfalt na podobnej drodze, jaka jest w Roztokach. W następnym roku przygotowujemy drugą część projektu, żeby sfinalizować już do końca tą inwestycję. Ale mamy wiele innych dróg już przygotowanych. Czekamy tylko na dofinansowania, czyli uruchomienie środków na takie inwestycje. Mamy przygotowaną tokarską i geodetów, mamy przygotowaną żwirową energetyczną. No, akacjowa jest złożona, to też wiadomo. Przygotowujemy ulicę Graniczną, czyli dokumentacja na ulicę Graniczną już jest praktycznie przygotowana. Nasza droga wjazdowa do miasta. Chcemy ją poprawić, jest trochę za wąska jak na wjazdówkę. Pojawią się tam chodniki, nowe oświetlenie.
Następnie na ukończeniu jest także przygotowanie projektu na Budziechowie, droga boczna, tam gdzie zaczynają się mieszkańcy budować, jest tam droga gruntowa i podobna sytuacja. Jeździ po tej drodze to, co jeździ, tonaż jest taki, jaki jest i niestety, ale musimy ją zrobić na tyle, żeby nie była uciążliwą dla tych mieszkańców, którzy mieszkają w bardzo bliskim sąsiedztwie tej drogi. Cóż jeszcze mogę...
Zapytam panowie, kontynuując jeszcze, jest nowe osiedle domków jednorodzinnych w Jasieniu przy nowo wybudowanym Dino. Czy tam też jakieś inwestycje będą? Drogi do tych domków, jak to tam będzie wyglądało? Myśli się, że
Złożona jest ulica Akacjowa na razie. Jeżeli mówimy o ulicy Rolniczej, na dzisiaj projektów tam nie robimy. Będziemy ją po prostu poprawiać, ale ci, którzy budują się w tamtej części, będą mieli możliwość dojechania właśnie już po nowo wybudowanej drodze na ulicy Akacjowej.
nie pochwalił się pan również tym, że zostały rozpoczęte przygotowania i plany związane z stadionem miejskim. Jak tu wygląda sytuacja?
Jeżeli chodzi o stadion miejski, mamy przygotowaną dokumentację. Nie ukrywam, jest to bardzo duża inwestycja. Jeżeli byśmy chcieli to zrobić kompleksowo, jest to kwota 12 milionów złotych. Pierwsze podejście nam się nie udało z Polskiego Ładu, nie otrzymaliśmy. Podjęliśmy decyzję, że zetapujemy tą inwestycję i w następnym roku pojawią się nowe trybuny, pojawi się profesjonalne oświetlenie tego obiektu i będziemy szukać środków na dofinansowanie budowy nowej szatni, już profesjonalnej szatni w całkiem innym miejscu, z tego względu, że chcieli w naszym projekcie przewidujemy budowę bieżni na 100 metrów z jednej strony, tu od strony widowni oraz wyburzenia starego budynku i przesunięcia płyty lekko w bok, tak żeby ta nasza bieżnia miała mieć miejsce.
Panie burmistrzu, oświata, no na razie to widać układa się, bo na początku to kulało strasznie. Na przykład w Lisinie jest dużo ciekawych rzeczy, to nie spadło z nieba.
Remont Wiciny, szkoły w Wicinie, wiemy w jakim stanie ona była. Drzwi, najpierw zrobiliśmy korytarze, <clears throat> wymieniliśmy wszystkie drzwi, zostały wyremontowane praktycznie wszystkie sale, wyremontowana została także sala gimnastyczna oraz wymiana okien niektórych. Spowodowało, że standard w tej szkole się bardzo mocno podniósł, wyposażenie. Później do tego jeszcze trzeba powiedzieć, że te wszystkie urządzenia edukacyjne na dość duże pieniądze, to są pozyskane pieniądze z projektu. Nie kończymy realizacji następnych zadań w tej szkole, ponieważ planujemy przebudowę, wyremontowanie i sanitariatów, które no też pokazują, że one są z lat no, odległych i tam nie było nic remontowane. To jest ten temat. No, pojawił się nowy plac zabaw także na szkole w Wicinie, który no, też wymagał już wymiany. Czyli myślę, że jeżeli chodzi o szkołę w Wicinie, zrobione zostało dużo. Jestem częstym gościem. Niedawno, bo pół godziny temu właśnie wróciłem z szkoły, z rozmowy z panią dyrektor. Co dalej? Przeddyskutowaliśmy tematy, które już w najbliższym roku chcielibyśmy realizować na terenie szkoły.
Panie burmistrzu, sukcesy sportowe, jakie tu odnoszą dzieci i piłkarze, no, zmuszają tę młodzież do aktywnego życia w sporcie. Czy w okresie zimowym ta młodzież już może trenować w nowej sali po remoncie?
Tak. Może trenować. To jest wszystko zaplanowane z panią dyrektor, uzgodnione. Jeżeli będzie mało, uruchomimy także salę gimnastyczną w szkole podstawowej przy ulicy Konopnickiej, bo przecież te młodsze roczniki, nawet te maluchy, mogą spokojnie tam trenować i ćwiczyć.
No bo sukcesy naszych dziewczyn zaczynają się odbijać dużym echem już w województwie. Mówi się o Jasieniu, jeżeli chodzi o sport.
Dziewczyny nasze także są powoływane do kadry województwa. Właśnie to cieszy z tego względu, że mamy zdolne dziewczyny, jeżeli chodzi o piłkę nożną, ponieważ trenują rok, można powiedzieć, i już robią takie sukcesy, postępy, a wiadomo, że rosną, trenują, zdobywają doświadczenie i z wielu tych piłkarek naprawdę możemy kiedyś w Polsce usłyszeć.
Panie burmistrzu, zapytam jeszcze o to, co się będzie działo w centrum miasta, bo są plany, są Na to przeznaczono już chyba pieniądze. Jak to będzie wyglądało, bo na pewno takie modernizacje będą nas kosztowały dużo zachodu, bo chodzi o zmianę ruchu, o przejścia. Jak tutaj będzie wyglądała sytuacja?
Wiadomo, że jeżeli będzie remontowana ulica Jana Pawła Kościuszki, organizacja ruchu na pewno będzie zmieniona, będzie to utrudnienie. No niestety mieszkańcy będą musieli troszeczkę cierpieć w tym temacie, ale nie ma innej możliwości zrobienia całkowitej przebudowy. Nie ukrywam, że jest to droga inwestycja z tego względu, że musieliśmy uwzględnić wszystkie wskazówki pani konserwator zabytków, ale także i ruchu drogowego. Mam nadzieję, że pójdziemy w kierunku tak zwanego klimatu starówkowego. Pojawią się drzewa przy tych ulicach, zatoczki pojawią się i myślę, że będzie fajnie. No nie ukrywam, że podobny klimat chciałbym zrobić w przyszłości przy kościele, tak zwany ten mini deptak, który mamy na dzień dzisiejszy zamknięty. To jest też przygotowane do przebudowy. W następnym roku będziemy robić dokumentację, jak to by miało wyglądać. Zresztą przed naszym urzędem, w naszych tablicach są zrobione wizualizacje naszych potencjalnych inwestycji. Jest też tam wyeksponowana koncepcja przebudowy tego terenu koło kościoła i myślę, że to wygląda to naprawdę rewelacyjnie i pięknie. Moje marzenie jest, żeby zrobić wreszcie Jana Pawła Kościuszki, bo jest to bardzo utrudnione, ale tak jak termomodernizacja, mamy zaprawienie w boju, że i pokonamy także trudne problemy, które tutaj na pewno będą, że podołamy z tą inwestycją.
Panie burmistrzu, zapraszamy wszystkich do oglądania tych wizualizacji. Dziękuję panu za wywiad.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.